Właśnie pięknie się pasy bardzo wszystkim, to jest kurwa szkoda. Podnoszenie ciężarów. Wolniutkie. A ja to wiesz, ja robię robotę. Kurwa, to jest przeżywam na głowie tutaj.
Nazywam się Arkadiusz Misiak, jestem instruktorem kulturystyki i jednocześnie zawodnikiem klubu Paco z Lublina. Reprezentuję ten klub na zawodach międzynarodowych, jak także i w Polsce od dwa tysiące ósmego roku. W tym roku startuję na Mistrzostwach Polski, które odbędą się w Częstochowie w dniach od dwudziestego dziewiątego do pierwszego maja. Przygotowuję się głównie do, do tej imprezy, dlatego odpuściłem sobie starty we wcześniejszych imprezach. No, wiąże się to z koniecznością trzymania od yy, wcześniej po prostu wejścia w odpowiednią dietę, trening, no i oczywiście większych kosztów na przygotowania do konkretnych zawodów, także skoncentrowałem się na tej w sumie dla mnie najważniejszej imprezie, czyli na Mistrzostwach Polski. Yy, moje przygotowania zaczynają się w sumie od szóstego tygodnia przed planowaną datą startu. Szósty tydzień to jeszcze jest taki w miarę przejściowy, czyli nie jest taki rygor jeszcze wprowadzany w diecie ani w treningu, no ale ten rygor zaczyna się już od piątego tygodnia, a już na pewno od czwartego tygodnia. Wtedy już przestrzegam rygorystycznie diety, yy, stosuję się do zaleceń treningowych, czyli trening z seriami łączonymi, super serie, krótsze odpoczynki, no i oczywiście nieodzowne aeroby rano na czczo przed śniadaniem, które trwają minimum czterdzieści pięć minut, a najlepiej gdyby trwały godzinę. No ja niestety nie zawsze wytrzymuję to, wytrzymuję to godzinę, więc czterdzieści pięć minut muszę wytrzymać, tyle daję radę. Ja preferuję oczywiście spacer. Spacer albo na bieżni, albo w plenerze, jeżeli pogoda na to odpowiada. Oczywiście musi być to w odpowiednim tempie, tętnie, w granicach stu dwudziestu, jeżeli chodzi o, o mnie. I to tak wyglądają właśnie moje przygotowania do zawodów. W dzisiejszym dniu wykonałem jeden z ostatnich treningów. Jest to w sumie ostatni tydzień przed zawodami. No, ten tydzień charakteryzuje się tym, że niektórzy już w ciągu tego tygodnia nie wykonują żadnych treningów. Ma to na celu wypoczynek mięśni, żeby były bardziej wypoczęte, bo przecież napinanie się przy pozach obowiązkowych na scenie też jest dla nich nie lada wysiłkiem. No ja wykonałem dzisiaj trening klatki piersiowej. Był to w sumie trening nie różniący się niczym od normalnego treningu, z tym, że skróciłem sobie przerwy pomiędzy poszczególnymi ćwiczeniami z minuty do pół minuty i starałem się wykonywać nie mniej niż osiem powtórzeń w każdej serii. Oczywiście ciężar był trochę mniejszy niż normalnie przy ćwiczeniu na masę.
No ale niestety niskokaloryczna dieta i reżim treningowy wymagają tego, żeby zejść z tych ciężarów. Wykonałem w sumie cztery ćwiczenia na klatkę, począwszy od wstępnego zmęczenia na bramie, ściąganie linek z góry, tak zwanej rozpiętki. Następnie było wyciskanie na klatkę w skosie, później wyciskanie wąsko, czyli na środek klatki i na koniec zrobiłem rozciąganie klatki wzdłuż i takie końcowe rozciągające ćwiczenie było leżenie i utrzymanie sztangielek w pozycji rozciągającej klatkę na ławce presu. Moje treningi będą trwały w sumie do jutra. Jutro już będzie naprawdę ostatni trening i będzie to kilka dni już przed zawodami, czyli te kilka dni to już będzie odpoczynek mięśni. Oczywiście w diecie tutaj też zachodzą zmiany, odstawiamy już sól całkowicie. Staramy się pić jak najwięcej wody. Oczywiście, jak wspomniałem wcześniej, w całym tym okresie przygotowań staramy się pić jak najwięcej wody, powinno być do pięciu, nawet do sześciu litrów dziennie. A później dzień przed zawodami, no niestety radykalnie ograniczamy tą wodę, a w dzień zawodów, tutaj te zawody są rozpisane na dwa dni, czyli przez dwa dni staramy się jej pić jak najmniej. No ma to na celu oczywiście odwodnienie odpowiednie organizmu i pomoc w uwypukleniu, w rzeźbie, w odpowiedniej separacji mięśni, żeby lepiej się prezentowały przed sędziami na scenie. No nie powiem, że jest to przyjemne, ponieważ temperatura, to znaczy upalne dni nie sprzyjają nie piciu wody, no ale staram się to jakoś wytrzymać. Jest to w sumie tylko dwa, trzy dni, a później możemy sobie to odbić, także wracamy do normalności. Chciałbym prosić z tego miejsca wszystkich sympatyków kulturystyki o trzymanie za zawodników Paco, jak tak samo i za mnie, kciuków. No żeby nam po prostu udało zająć się dobre, dobre miejsca, dobre lokaty na najbliższych mistrzostwach Polski.